Ech, pogoda nad morzem taka sobie, to na szybkości otwórzmy sobie taką dinopakę. 3 dychy, no i zerknijcie, co tutaj w środku można wyciągnąć. Dużo Owenów, to na pewno. To co, otwieramy?
Hell yeah!
Nawiasem mówiąc, polecam wam Dinokalipsę. O, zerknijcie, sympatyczna grafika, no i też duża grywalność. Okej, no ale jesteśmy tutaj, żeby otworzyć ten multipack, właściwie dwupak. Co bym chciał mieć? No Alan Grant w porządku. Wszystkie te zestawiki, te minisety z raptorami także, no nie chciałbym mieć tylko tych tutaj budowanych, ale z drugiej strony <laughs> wiem, że przynajmniej jeden taki wpadnie. Okej, no to już otwórzmy. Chwila prawdy. No i patrzymy. Łe, dzisiaj duże szczęście jest. Owen, dobrze nam znany, ale z takim <laughs> plecakiem odrzutowym, czy raczej czymś w rodzaju helipaka. No i mamy Alana Granta na wykopalisku. Obydwa te magazyny, moim zdaniem, bardzo fajne, bardzo dobre i jak za 3 dychy gorąco polecam. Ale miejcie świadomość, że pewnie będzie dużo o tych takich budowanych z klocków, no bo wiecie, jak te dwupaki powstają. Zazwyczaj wrzucają tam to, co się po prostu nie sprzedało. Elo!